Witam Was serdecznie na moim kanale. Jak po miniaturce widzicie, będę dzisiaj e, narzekać na produkty z firmy e, Sensum Mare. Jeżeli Was e, ta tematyka interesuje, to zapraszam Was do oglądania dalej. A są to trzy produkty. Moje kochane gagatki, których ich po prostu nie cierpię. I powiem Wam szczerze, z miłą chęcią wyciepałabym je do śmietnika, no ale niestety yy, szkoda mi kasiurki, no to będę musiała używać je na dekolt, na szyję, no bo niestety, tak wspominam, kasiurka. A pierwszym produktem jest to, oszczysz się, yy, krem do twarzy Algorich. Kolejnym jest to z tej samej firmy Sensum, Sensum Algorich, serum oczywiście i e, czekajcie, bo jak zwykle źle pokazuję, e, krem pod oczy. E, te produkty nie sprawdziły mi się, ale nie znaczy, że one po prostu nie sprawdzą się Wam. O składach, e, składach w tym, tym kremie, serum i kremie pod oczy po prostu nie będę się wypowiadać, bo jest bardzo dużo filmików na tych tem- filmików na ten temat. I jest oczywiście też cały skład na stronie tej marki. Ja, tak jak wspominałam, nie będę się po prostu wypowiadać. Oczywiście są te składy rewelacyjne, ale jak wspominałam, nie dla mnie. Te produkty kupiłam z polecanek innych youtuberek. Bardzo dużo filmów się naoglądałam. Po prostu tak jak postanowiłam sobie, dobra, kup sobie, spróbuj, może a nuż tobie się też sprawdzi. No ale niestety nie sprawdziło się. I też muszę nadmienić, że na samym początku, gdy zaczęłam używać tych produktów, to po prostu piałam zachwytu, bo fantastycznie się wchłaniał, robił moją cerę nawilżoną, Ale po pewnym czasie, w pewnym czasie to można tak powiedzieć, po miesiącu czasu zaczęła mi po prostu moja skóra być coraz bardziej e, sucha. Gdy nałożyłam krem na twarz, to po prostu czułam jakby te nawilżenie, które miałam na początku, po prostu tak jakby ten krem wsysał i naprawdę miałam, można powiedzieć, na policzkach takie e, aż e, takie plamy suche, tak jak nieraz można zobaczyć, jak podkład schodzi, czy coś takiego. Mo- mogę do tego porównać. I stwierdziłam, ok, czyli ten produ- produkt, te produkty nie są po prostu dla Ciebie. I muszę też wtrącić, że ja bardzo dużo piję płynów. No, nieraz to potrafi być cztery do pięciu litrów wody. To powiem Wam, co, że to coś y, po prostu nie tak. Zrobiłam sobie, tak jak wspominałam, jedną przerwę miesięczną. Później sobie zrobiłam drugą. To samo się działo. Teraz y, postanowiłam znowu spróbować dać tą ostatnią, trzecią szansę tym produktom. No niestety to samo się dzieje. I powiem Wam, no jestem trochę wściekła na te produkty, bo niemało one kosztowały i produ- producent zapewniał nam y, po prostu nawilżenie tej cery. A jeszcze nie wspominałam, że ja mam cerę suchą w stronę normalnej. No to po prostu, że te produkty mi chociaż coś troszkę tą e, twarz nawilżą, ale niestety okazało się inaczej, że bardziej mi po prostu tą cerę wysuszyły i muszę po- też nadmienić, że nigdy nie miałam takich problemów jak e, po tych produktach, bo używałam dużo różnych kremów i one e, nie wysuszały mi skóry. Były przypadki, że po prostu po jakimś czasie, tak po pół roku, na najdłuższy krem jaki używałam, to miałam rok czasu i po prostu się nic nie działo. A tutaj, no niestety, tak jak Wam wcześniej wspominałam, takie mam problemy. Mam nadzieję, że filmik nie był za długi. No wiem, ponarzekałam trochę na tą firmę, no ale niestety nie zawsze e, można nagrywać e, filmiki, że wszystko jest naj, naj, naj. U mnie na samym początku właśnie to się przytrafiło, że muszę po prostu Sobie ponarzekać. No powiem Wam, że już hmm, ten filmik chyba bodajże już piąty raz nagrywam. Coś ty. Mój aparat nie chce przyjmować moich wiadomości, które chciałabym Wam powiedzieć o tych produktach. No ale mam nadzieję, że jakoś mi ten filmik wy- wyszedł. Jak nie mówiłam do ładu składu, to Was serdecznie przepraszam, ale mówię, coś jakoś ten filmik mi idzie ociemżale. Yy, to chyba by było na tyle. Aha, jeszcze bym Was prosiła o subskrypcję mojego kanału, o łapki w górę, bo powiem Wam szczerze, no jeszcze tak się po prostu dalej uczę. Nie jest łatwo siąść przez, przed kamerą i coś yy, gadać. Po prostu nie, nie lubię tego. No ale yy, chciałabym się z Wami różnymi rzeczami yy, dzielić, jak mi się sprawdzają kosmetyki. I jeszcze bym też... Pro... Co Wy sądzicie o tych y, produktach? Czy też miałyście tak, takie problemy jak ja? Jak co, to piszcie w komentarzach. I co? To by było na dzisiaj tyle, a my się widzimy w następnym filmiku.